Witam, ja jestem Wlocz, a to jest kolejny odcinek Total War'a, naszego Warhammerka kochanego. Yy... I co? Jeśli widzicie ten odcinek w środę o szesnastej, to pewnie o osiemnastej będzie streamek. Jeśli widzicie o osiemnastej, to znaczy, że w dniu dzisiejszym nie będzie streamka, bo nie wiem, jak mi czas wypadnie, a zapowiada się, że jest szansa na streamek w dniu dzisiejszym. A druga informacja taka na szybko, będziemy ciąć strasznie, będę pokazać najpewniej tylko bitwy i raz na ruski rok kampanię. I w ogóle zrobimy taki skok, no bo mega przynudza, widzę, ta seria i się nie dziwię, bo no, dużo bitew jest podobnych. A więc zacznijmy tę bitwę. Cofniemy się przede wszystkim tutaj na e, sam róg. Było jakoś tutaj i tutaj dokładnie. No tak, ale żeby się cofnąć tam, to trzeba wiedzieć... Ja bardziej tu bym chciał może. To może bardziej tu się cofnijmy. To jest jednak wzgórze, szczurki będą musiały podejść. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Jeden oddział na tyły specjalnie. E, tych strzelców damy od razu pewnie jakoś za tymi. Pewnie i tak się będą dranie pojawiać. Lepiej na zimne dmuchać. Zaraz lekko do przodu, bo... Bo jak walną piorunem, to żeby nie wszyscy oberwali. Ty tu, a ty ziomek tutaj. A no i jeszcze nasze pterodaktyle kochane. Albo wiecie co, one mogą polecieć już bombardować wroga. Natomiast... Zresztą to będzie ciekawie. Szczególnie, że oni dostają od razu posiłki. O, to jest fajna sprawa. W tych i... tych. Tak, bo ci są przeciwlotniczy w sumie. A to tak centralnie pod nich leci. O Boże! Nie, najgorzej. Jakbym wiedział, zmarnowałem to. Dobra, wracajcie na linię. Na linię frontu.
Ty, ziomek, nie miałeś jakiegoś innego celu tu przypadkiem? Oj, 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 się powkurzali. U, dajesz to zgrupowanie, jak oni tu są świetnie ulokowani. To ja wiem, że oni tu będą tworzyć. Dobra, uciekać, uciekać, uciekać. O, przepraszam, telefon. Serio postanowiłeś się dźwięku nie nagrywać? Dobrze, że przynajmniej na początku bitwy zauważyłem. Dajcie chwilę. No, teraz powinno być dobrze. Eee, widzicie, jak ja mam, jak ja mam takie utrapienie z nimi.
Goles luz.
Dobra, już mogę walić. To trochę, ale w tych mogę już. Może zdążę. Ta, widzę, co tu się dzieje. Damy radę.
Tiak Tok Has. God Claps.
W tych, w tych wal. Dobra, odwrót nad linię. Nad nasze linie potężne. Dobra. I wy tutaj. I teraz tak, nie ma co czekać. Do boju. Co to jest? Czekajcie, zwolnimy czas. Gdzieś słyszę, że uderza piorunek. E... Daj szybko tutaj tarczę. Na przyszłość będzie. I teraz tak. Komu się przyda najbardziej? Chyba tym damy, bo oni będą mieli najtrudniej.
A wy ruszajcie w tych. A dobra, już widzę, że tu po walce to i... Dobra. Przerwać. Wy w tych wjeżdżacie. A, widzę to, widzę to, widzę to. Gdzie jest ten dziad? Tu jest ten dziad, specjalista do walki. Dobra, walcie w tych. Tego, no dobra, w tych. Żaba. Żaba, yy, walniesz tutaj. A, uciekać. Dobra, ty tutaj. Powinniśmy wygrać, ale nie będzie to <laughs> łatwe zwycięstwo. Dobra, wy tam. Ty tu. Ty w tego. Dobra. Teraz tak. Ty w tego czarodzieja. Albo tego specjalistę lepiej od walki wręcz. A wy tutaj odwrót natychmiastowy. Dobra, wy w tych walnijcie jeszcze. A wy wbiegacie centralnie w tych. Ty ziomek. Nie czekaj, walnij tu centralnie.
Najgorzej, że boję się, że któryś oddział zaraz przestanie istnieć i jest na to duża szansa. Szczególnie patrząc, co ci odwalają. Ty odwrót. Ty odwrót. Ty do boju. Nie wiem, gdzie ty, mordo, jesteś, kochana nasza, ale weźcie ich, kurde, powybijajcie. Ja nie wiem, co wy robicie, ale powybijajcie ich, no nie bądźcie tacy. Dobra, małpiszoniec wredny, chodź tutaj. Trzeba naszych pozbierać jakoś.
Ski. Lustli chuck.
Dobra, bo te ziomki potrzebują pomocy ewidentnie. Tak jak i ci potrzebują pomocy. Co już zwycięstwo? Gonić! Gonić go! Czarodziej nie może uciec, reszta pal sześć. Czarodziej nie może uciec, tego już też puścimy. No nie mówcie, że on ucieknie. Zatrzymać dziada. Dobijaj się do niego. Dobijaj się do tego szczura. No nie, uciekł! Nie wierzę. Spierdzielił dziadyga. I co, są jeszcze jakieś jednostki wroga? I zostali tylko, a to ich... Ładne straty im zadaliśmy. Sami też ponieśliśmy prawie tam jedną trzecią, ale... No, jedną trzecią straciliśmy, ale nie jest źle, bo oni stracili de facto, no tutaj osiemdziesiąt procent, tutaj połowę. No, liczmy tak, trzy czwarte ich poległo w tej bitwie. Szkoda, że żaden dowódca nie zginął. Będzie trzeba szturmować ich. Nieznaczne zwycięstwo, moim zdaniem bardzo znaczne. O, ale ich wybiliśmy, a nam wszystko przeżyło doskonale. Chyba bym uzupełnił jednak zapasy. To mi niepotrzebne. Co to było?
Dobra tam. Zobaczmy jeszcze tylko do końca rundy, oczywiście tury, gdzie się ruszą. Gdzie jest ta bitwa? A wy mi tych dranie zaatakowaliście. Mi właśnie kra... gra skraszowała. Nie, dobra. Okej, to jest też ciekawe. To co, dwie bitwy, a potem skip. Hmm. Dobra, zobaczę, czy warto pokazywać tą bitwę, czy rozegramy ją poza kamerą. Ale chyba nie warto. Chociaż, nie no, te jednostki chociaż pokażę wam, a najwyżej potem skip. Są nowiutkie jednostki jednak, nie wiadomo kiedy potem je pokażę i czy ich nie stracę. Dobra, mm, można chyba zacząć bitwę. Bo już wszystko poustawiałem, poukrywałem, ale to jest po prostu taka bestia. Mamy tych błogosławionych e, siuksów jakichś, kurde, skinków. Oni rzucają podobno włóczniami bardzo dobrze. A to jest ten kolejny klan jakiś, który nas atakuje od zachodu. Już pamiętam. Po flagach poznałem kolorze. Szary prorok. Czy prorok jest do walki wręcz? Czarodziej, najgorzej. Wszyscy w tego, no. O, potworki go dogoniły, dobrze. Dobijcie go. Jest! Dobra, reszty nie gonimy. Zabił może z dwa, trzy potwory, ale liczy się, że zabity. Jednego czarodzieja mniej, będzie mniej magikować mi. O, to był jeszcze dowódca w ogóle całej armii, lord. Heh. Jak to deratyzacja, demonsteryzacja. <laughs> Odszczurzanie zrobiliśmy. Ale te potwory nakosiły, wykosiły po prostu ich, chociaż najwięcej i tak ten oddział, te oddziały powybijały. Nieznaczne zwycięstwo niby, a jednak powiem, że całkiem, całkiem było. Mm. Milusio, poziomek dostał, ale zbroję też dostał. Zjemy ich, bo odnowimy wtedy wszystko. Aha, ci idą na stolicę ewidentnie. Ale stolica to się sama wybroni. Kurde, ale zabiliśmy wrogów. Obrzęd przebudzenia, tak?
Okej, zgadzam się. Pewnie miałem te hajsy znaczy zbierać, ale przeprowadźmy ten obrzęd. Aż zlagowało. Mm. Cztery żywioły, tak? Tego świata ogień, wysoka magia, światło i życie. A... Korci mnie wysokie i ogień najbardziej. Światło, to, życie to boosty pewnie wysoko. Ogień! Ogień to agresja. Okej. Dobra, i ty już normalnym tempem teraz chyba pójdziesz. Dobra, więcej hajsu. Ja pierdziu, ile hajsu ja dostałem za tę misję przecież. A nie, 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 ciebie wstrzymujemy, bo trzeba więcej tutaj, na czwarty poziom trzeba wrzucić, tak? Tutaj mięsko trzeba zbudować, już nie pamiętam. Zaraz, bo to jest... Dobra, to trzeba na pewno rozbudować. A to byli ci! Dobra. To macie przewalone, pogonimy was. Ale to tak jak mówię poza odcinkiem, e, jakby to zrobię, no bo ile będzie można. Okej. Umiejętności jeszcze dam, no to wędrowca, żeby mógł po mapie oczywiście więcej łazić. Co tu jeszcze? Jakie mamy teraz zadania? Tarcza. Przepowiednia. No, możemy tą przepowiednię, a nie, nie możemy, bo wykonaliśmy jeden, tak? I to jest, że przez pięć nie można, dobra. I za pięć tur wykonamy kolejny rytuał. Okej, dobra. To jest ciekawa bitwa, bo zasadzka, w którą wpadliśmy w sumie. O, mogę kamerą ruszać. Ale dzielnie idzie nasza armia, ale tu się nagle pewnie szczurki pojawią, ta. Ogólnie zaskoczyli nas.
To jest przewalone pod tym względem, ale widzę, że nie. O Boże! Oni ruszyli w pogoń za nami. E, już mówię co i jak. Sprawa wygląda tak. Ruszyli na nas ziomkowie, te szczury. Tam, bo ruszyłem za tymi dwiema armiami w pogoń. Myślałem zresztą, że jedną wybiliśmy w pień, a okazuje się, że nie, że tylko jednego z dwóch liderów zabiliśmy, bo dwóch ich tam było. Nie było trzech w tych dwóch armiach. E, więc przeliczyłem się i zobaczyłem, że tam jeszcze trzecia armia stoi i jeszcze garnizon miasta, bo oczywiście do miasta doszedłem. E, po czym okazało się, że ruszyli za mną w zasadzce, ruszyli za mną, a oni mogą w trybie zasadzki chodzić, więc przewalone. Teraz tak, widzę, stamtąd nadchodzą i tutaj siedzą, więc najlepiej i najfajniej to byłoby szybko tu się ogarnąć. Tutaj. Jedną bestię tu. Drugą bestię tu. No i szefuncia tutaj. I to dobrze będzie ogarnąć natychmiast, bo jak oni z tego lasu idą, a tamci idą z tamtych lasów, więc dobrze jest wybić jedną armię i tu zajmiemy pozycję wtedy. A no tak, oczywiście podzielić ich trzeba. Dobrze, dobrze jest. Okej, i teraz tak. Bo jest to bardzo niemiła zasadzka. Wy w tych. Wy w tego czarodzieja. Wy w tych. Ty też, ziomek, w tego czarodzieja. Te pierwsze potwory od razu w tych. Wy też wszyscy w tych, bo tu widzę głównie strzelające jednostki. Czyli to jest pewnie ta rozbita armia, co wybiliśmy w większości ich.
Dobra. Tamci stąd idą, dobra. Przodu!
Uteka! Solasas.
Dobra, wy tutaj. Wy idziecie tędy.
Doktokash. Eka. Subas Lisa. You Jokok.
Dobra, ci niech tych wybiją tylko, bo na tym nam zależy najbardziej.
Leo Tok. Solasas.
Dobra. Dobra, zawracać, zawracać na nich. I wy tutaj. Trzeba ich porozbijać jak najszybciej, jak najwięcej. Dobra. Więc tych też szybko chyba rozbijemy. Dobra, wrogi lord nie żyje.
Sona Shula.
Raz, dwa. Poczekamy, aż wejdą na nas i wtedy, jak nas odkryją, to wtedy ruszymy. Dobra, walić w nich, walić, walić. Teraz tak. To będzie walka podjazdowa bardzo fajna.
Tok Tok Hasha. Sal Korb.
Dobra. I teraz tak, w tych. Część uciekła, część ucieka, okej. O, postanowili powracać. Jak miło.
Sodesas. Taka. Teglotol. Sargax.
Teraz tak, wy w tych. Wy w tych. Wy w tego. Tego, nie, inaczej. Wy w tego, wy w tego.
Azortek.
Dobra, wy tu lecicie. I teraz, żeby było dobrze. Wy w tego. W sumie gdzie ty jesteś tutaj?
Sodesas. Korbatu. Ba. Doka. Galual. Garual.
Mhm. Super że zwycięstwo, ale teraz wszyscy, jak le- jeden mąż, gonicie im dowódcę. Gdzie on jest? Tutaj, drań. No i proszę, nawet jakoś ich wybiliśmy. Jeden tam lord im chyba uciekł, jeden zabity, coś takiego. Ale warto. Oj, warto, warto. Bo jedna armia nie powinna być wycięta, bo nie mają lorda. Może nawet dwie. No i tych też sparz wiertnicę wyrżnęliśmy, widzę. Doskonale.
Dobra, ale myślę, że zobaczymy się chyba w kolejnym odcinku, w tym będzie to już wszystko. I mieliśmy zasadzkę, którą na nas naszykowano, i mieliśmy bitwę, w sumie dwie tak naprawdę. No i zobaczymy się w kolejnym odcinku po skipie, a przypomnę jeszcze, że można łapkę w górę zostawić, subskrypcję, komentarz napisać pod filmikiem jakiś zawsze. Ja za najlepsze komentarze daję łapkę w górach, mi się bardzo spodoba to nawet serduszko. Natomiast jeśli chodzi o streamka, to tak jak mówiłem na początku, będzie, jeśli filmik wpadł o szesnastej, a wy wiecie, czy wpadł, czy nie, to o osiemnastej powinien być e, streamek. Jak wpadł o osiemnastej, to wątpię, żeby był dzisiaj streamek, chyba że później jakoś postanowiłem, ale wątpię. Ejo.